Witajcie moi drodzy na kanale M G S M kropka P L, a dziś znów będzie trochę nietypowo, bo moi drodzy mam iPhone'a i to tego najbardziej wypasionego Maxa Pro. I powiem szczerze, nie mam ochoty zanudzać Was kolejną, niezbyt odkrywczą, powielającą te same, y, teksty recenzją, no bo umówmy się, fani iPhone'ów wiedzą, co on oferuje i i tak go kupią. Ci nieprzekonani i tak go nie kupią, bo jest pieruńsko drogi.
Ale być może są wśród Was też tacy jak ja, którzy kiedyś używali iPhone'ów, a teraz zastanawiają się, wrócić czy nie wrócić. I to właśnie z myślą przede wszystkim o nich nagrywam ten film.
A na początek jednak mimo wszystko kilka słów o tym telefonie. Kilka takich podstawowych wrażeń, to co mnie uderzyło, to co mnie urzekło, to co mnie zdrażniło, to co najważniejsze, powierzchowność. Mocno, mocno kontrowersyjna i kurczę, powiem szczerze, no strasznie nie podoba mi się ten aparat. Jest paskudny, ale z drugiej strony rzuca się w oczy już z daleka, widać, że to iPhone, niektórym może na tym zależeć. To, co zdecydowanie bardziej mi się podoba, to matowa powierzchnia szklana, jest taka satynowa, bardzo fajna w dotyku, a zaletę ma taką, że się trochę wolniej brudzi, niż gdyby była błyszcząca, tak jak, y, to kiedyś na przykład w iPhone'ie cztery był. Także jeżeli chodzi o wykonanie obudowy, perfekcja, montaż idealny, jedyny brzydki detal, no to ten aparat. No i notch, nie każdy lubi notch w wyświetlaczu, ale tu musi być, no bo mamy Face I D. Bez tego jak bez ręki, bo czytnika linii papilarnych, jak widzicie, w iPhone'ie nie ma i to już od dawna. Ale jest Face I D, który działa po prostu genialnie i naprawdę chciałbym, by mój androidowy flagowiec, z którym w tej chwili nagrywam, miał tak dobry układ rozpoznawania twarzy, no bo czytnik w ekranie jest jaki jest, raczej używam rozpoznawania twarzy, a w iPhone'ie ono działa praktycznie zawsze i do tego działa błyskawicznie. Oczywiście nie da się oszukać na śpiocha, raczej nie da się oszukać zdjęciem. Próbowałem, nie ma szans, bo ono skanuje w trzy D, więc musiałby to być raczej odlew mojej gęby niż fotka. No ciężko w ogóle oszwabić ten system, a działa nawet po ciemku, bo wykorzystuje podczerwień, więc jest niezawodny, a do tego pieruńsko szybki, błyskawiczny. Następna rzecz, która mnie urzeka w iPhone'ie, to akumulator. Wiecie co? Mm, wrócę może do historii. Kiedyś używałem iPhone'ów i bateria to nie była ich mocną stroną. Nigdy. iPhone to był taki jednodniowy smartfon, ja byłem przyzwyczajony, że każdej nocy go muszę podładować. Tego nie muszę. Wielki telefon z mocnym aparatem, a słuchajcie, bateria naprawdę trzyma dwa dni i to takiego testowego użytkowania, kiedy ja się bawię non stop tym telefonem. Także jeżeli chodzi o akumulator, jest mega i do tego on się bardzo fajnie szybko ładuje, więc jeżeli chodzi o akumulator, o zasilanie, to pod tym względem Apple zrobiło niesamowity postęp od iPhone'ów dawnych, które ja pamiętam, ale o tym znowu za chwilkę. Jeżeli chodzi o takie, y, pierwsze wrażenia po tych dwóch, trzech, czterech dniach użytkowania, No, aparat fotograficzny rzeczywiście robi robotę, zarówno przedni, jak i tylny są bardzo, bardzo dobre. Powiedzmy, że jest to poziom porównywalny z najlepiej fotografującymi smartfonami na Androidzie. Tutaj też oczywiście w necie znajdziecie pełno szczegółowych porównań, ale iPhone robi jedno. Tym telefonem naprawdę bardzo, bardzo ciężko zepsuć zdjęcie, nawet w trybie nocnym. No, porównywałem sobie akurat androidowego flagowca z tym iPhone'em. iPhone'em robi się zdjęcia po prostu łatwiej. Powiedziałbym może brzydko, tak trochę ten aparat jest idiotoodporny. Tu naprawdę nie sposób schrzanić zdjęcia, a w Androidzie to jednak się czasem udaje. A do tego ten aparat ma mega fajny interfejs. Strasznie mi się podoba. Chciałbym, żeby mój androidowy flagowiec miał taki interfejs, jaki ma iPhone, bo po prostu to jest zrobione bardzo dobrze. Z jednym minusikiem trochę za bardzo schowali te bardziej zaawansowane ustawienia aparatu, bo żeby się do nich dobrać, to trzeba y, przejść poprzez y, ogólne ustawienia telefonu i tam sobie szukać aplikacji aparatu. To akurat jest troszeczkę nonsens. Natomiast jeżeli chodzi o taką ogólną pracę interfejsu, jest bardzo poręczny, bardzo wygodny, no i działa tak jak iPhone, po prostu bardzo, bardzo płynnie. No ale iPhony, moi drodzy, zawsze słynęły z płynnej pracy, ze sprawnego, szybkiego działania. Pomimo tego, że mają flaki zdecydowanie słabsze niż porównywalne cenowo, trochę przesadziłem, ale powiedzmy te najdroższe smartfony z Androidem, to jednak pracują tak samo szybko, tak samo sprawnie. Ja nie czuję dyskomfortu po przejściu z bardzo wydajnego telefonu na Androidzie topowego na iPhone'a. Wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że to wszystko jakoś tak sympatycznie chodzi. Możliwe, że to jest taki, yy, taki nienamacalny feeling, którego Androidowi brakuje. Tutaj mamy wrażenie, yy, obcując z iPhone'em, że jednak to jest no, bardziej dopracowane, bardziej takie dopieszczone, chociaż ten system też ma swoje narowy, też parę razy mi się zdarzyło, że jakaś tam aplikacja po prostu się odpalała i wyłączała, też to zdążyłem się wkurzyć, także nie myślcie, że iPhone to taki ideał, że tam zawsze wszystko jest pięknie i cudownie, bo potknięcia też mu się zdarzają. Natomiast to, co odróżnia iOS i iPhony od telefonów z Androidem, to to, że one są po prostu mniej zasobożerne. Ten system nie zżera tyle ramu, nie musi mieć tak super procesora, a mimo to działa płynnie, działa stabilnie, działa równo. I mógłbym się tutaj strasznie długo rozwodzić na tym, ale znajdziecie na ten temat już mnóstwo innych recenzji. Temat jest strasznie oklepany, bez przynudzania. Jeżeli pytacie o parametry iPhone'a, to iPhone Max Pro jest po prostu telefonem topowym, bardzo dobrze dopracowanym, ze świetnym aparatem, świetnym wyświetlaczem, dobrym akumulatorem. Wszystko w nim jest super, yy, no poza jednym, poza ceną, bo w tym momencie yy, telefon z Androidem porównywalny kupicie dużo, dużo, dużo taniej. I dojeżdżamy teraz do tego momentu, kiedy przechodzę już do moich subiektywnych wrażeń, do mojej oceny prywatnej, osobistej, bardzo, bardzo osobistej, ale moi drodzy, za to szczerej. Zacznę może od wyznania. Moi drodzy, przez wiele lat byłem Apple'owcem.
Może nie jakimś tam mega wyznawcą, ale używałem całego ekosystemu i laptopa, i telefonów. O, mam twarde dowody, że byłem Apple'owcem i skończyłem, moi drodzy, przygodę z Apple na iPhone'ie siódmym. Bo wtedy zacząłem sobie uświadamiać, używając telefonu do pracy, zaznaczam, ja na telefonie głównie pracuję, nie bawię się nim. Wtedy doszedłem do wniosku, testując różne inne smartfony, mając z nimi styczność, mogąc je wypróbować, porównać, że kurczę, iPhone odstaje jednak, szczególnie fotograficznie, od ówczesnych konkurentów. I na siódemce tak się po prostu trochę na jabłko obraziłem. I teraz, kurczę, ja nie mam wcale ochoty wrócić do iPhone'a. Używam Maxa Pro, mogę go sobie używać z Maczkiem i cholera, wiecie co, no nie brakuje mi tego. Wracam do Androida i wcale nie czuję dyskomfortu, że porzuciłem iPhone'a i znów siedzę na Androidzie. Nie wiem, może ja jestem jakiś dziwny, może gdyby ten iPhone kosztował tyle samo, co flagowiec, z którego na co dzień korzystam, to moja ocena by była inna, ale tak, kurczę, autentycznie nie chcę kupić iPhone'a. Nie czuję potrzeby posiadania go. Owszem, daje mi pewne rzeczy, których telefon z Androidem w zestawieniu z komputerem Mac mi nie da, ale powiem szczerze, nie brakuje mi tych funkcji, nie korzystam z nich i tak na co dzień, nie korzystam z nich i tak zbyt często i tak naprawdę, kurczę, no nie ma w iPhone'ie niczego, co by mnie porwało. No bo patrzcie, dobry aparat mam w iPhone'ie, mam i tu. Wysoką wydajność i tu mam, i tu, a tu jeszcze dodatkowo sobie mogę pamięci na karcie dołożyć, czego tutaj nie zrobię. Do tego, moi drodzy, yy, dobry wyświetlacz. Tu mam bardzo dobry wyświetlacz, tu mam tak samo dobry, ale tu mam bez nocza. Ha, ha, ha. Zdecydowanie w moim telefonie gorsza jest biometria i ten czytnik w ekranie i Face I D zdecydowanie wygrywa iPhone. Ale kurczę, czy jest to powód, żeby dopłacać parę tysięcy złotych? No dla mnie osobiście nie. Tak samo akumulator. No iPhone sprawuje się nieco lepiej niż mój telefon, którego używam na co dzień, którym teraz nagrywam. Ale znowu, gdyby to była mała różnica w cenie, to tak, pewnie bym się zdecydował wrócić do iPhone'a. Ale przy takiej różnicy w cenie, kiedy ten telefon mogę w tej chwili mieć za jakieś trzy i pół, a ten no sześć i pół kosztuje. Kurczę, nie widzę powodu, żeby dopłacać. Serio. No i wiecie co, ja chyba pójdę trochę pod prąd, bo nie będzie tutaj ochów i achów i zachwytów. Jeżeli yy, wsiąkliście już na dobre w ekosystem Apple, macie powiedzmy iPhone'a siedem, osiem, to warto kupić jedenastkę. Bez względu na to, którą wybierzecie, będziecie na pewno zadowoleni. To są naprawdę świetne telefony, tyle że są drogie. No i tutaj kwestia, czy chcecie przeskoczyć, czy nie, o generację dwie, trzy wyżej. Wasza sprawa. Ja bym przeskoczył, będąc, że tak powiem, zagorzałym użytkownikiem, zwolennikiem całego ekosystemu Apple i siedząc w tym. W momencie, kiedy używam sobie flagowego Androida, mam dostęp do wielu innych telefonów, które sobie mogę wypróbować, porównać. Mac robi to, co robi, to, czego od niego oczekuję i w zasadzie nie ma problemu przy współpracy androidowego telefonu z Maciem. Kurczę, to ja nie widzę powodów, żeby dopłacić sporą kwotę Zamienić jeden flagowy telefon na inny flagowy telefon, tyle że z bardziej, powiedzmy, spójnym ekosystemem. No, jeżeli te funkcje, które znajdziecie w ekosystemie Apple, do Was przemawiają, przyzwyczaicie się do używania ich, spoko, to nie zmieniajcie telefonu, zostańcie przy iPhone'ach. Ale jeżeli do tej pory siedzieliście na flagowych Androidach, to kurczę, to siedźcie dalej, nie kombinujcie, bo przesiadka na iPhone'a może zaowocować tym, czym zaowocowała w moim przypadku. Tak usiadłem, podrapałem się w głowę i mówię, kurczę, za co tu się płaci? Skoro można mieć to samo za mniejsze pieniądze. Naturalnie, jeżeli nagle wpadły Wam takie większe pieniądze do ręki i chcecie się przesiąść ze średniaka z Androidem na iPhone'a, no to po prostu jak się przesiądziecie, to zrobicie. To faktycznie będziecie mieli opad szczęki. Natomiast jeżeli zamiana jednego flagowca na drugi, no, no po prostu dla mnie nie ma sensu, nie widzę potrzeby, nie widzę powodów. Ale jest jeszcze jeden przypadek. Może wasz operator ma jakąś ciekawą ofertę z iPhone'em. No wiem, że jest w Orange, bo od nich to dostałem, ale nie sprawdzałem, po ile go oferują. Ale całkiem możliwe, że z abonamentem ten telefon będzie oferowany w cenie zbliżonej do topowych androidowców. I tu, tu już bym się poważnie zastanawiał, czy jednak nie przesiąść się na iPhone'a. Ale to też tylko w przypadku, jeżeli pracujecie na komputerach Mac. Bo bez Maca iPhone z Windowsem to tak, no, to jest takie trochę niepełne, mniej więcej tak jak w moim przypadku. Owszem, to będzie działać, bo ja używam Androida z Maciem i żyję, nie zabiło mnie to, więc was też nie zabije. Natomiast iPhone ma największy sens w momencie, jak przesiadacie się na pełen, cały, kompletny ekosystem. Komputer, telefon, zegarek, może jeszcze Apple T V i wtedy to faktycznie może, może i warto włożyć te pieniądze. Ale tak, ja bym się chyba raczej powstrzymał. Biorę pod uwagę oczywiście to, że niektórzy z Was po obejrzeniu tego filmu mogą mi zarzucić, że za mało pogadałem o samym urządzeniu. Ale wiecie co? Na temat iPhone'a to już napisano, powiedziano, nagrano tyle, że nie chciałem zanudzać Was kolejny raz tak naprawdę tym samym, bo nie sądzę, bym powiedział coś innego niż pozostali recenzenci, bo to po prostu świetny telefon jest. Niektórzy z Was mogą również zarzucić mi, że jestem psychofanem Androida i w ogóle świata poza Androidem nie widzę. To nie do końca tak. Podejrzewam, że miałbym zupełnie inne zdanie, użytkując na co dzień jakiegoś tańszego telefonu z Androidem, słabszego, takiego średniaczka, powiedzmy jakiegoś do tysiąca złotych czy do półtora. Pewnie wtedy bym był porażony, zachwycony iPhone'em i nie chciał już niczego innego, mając oczywiście możliwość finansową zakupu. Ale tak nie jest i dlatego właśnie teraz nagrałem film, w którym mówię Wam coś zupełnie innego niż pozostali recenzenci rozpływający się w zachwytach nad iPhone'em albo krytykujący go pod każdym względem i potępiający tylko za to, że ma logo jabłka na pleckach.
A ja z kolei, moi drodzy, nie wykluczam, że kiedyś jeszcze wrócę do iPhone'a. Nie chcę wrócić w tej chwili, ale słyszałem, że przyszłoroczny iPhone ma nawiązywać wyglądem do czwórki, do cztery S a. I wtedy, to moi drodzy, być może ja się na niego skuszę tylko ze względu na wygląd, tylko ze względu na design. I tą jakże głęboką i osobistą deklaracją kończę tą nie recenzję iPhone'a jedenaście Pro Max. I oczywiście kolejny raz jeszcze na koniec dziękuję sieci Orange za udostępnienie tego telefonu, bym mógł przekonać się, jak bardzo go nie pragnę. Do zobaczenia. Cześć.